Sponsorem programu jest firma Kredyty Chwilówki, oferująca nowość, możliwość zarabiania z systemem Partner.
Sponsorem programu jest Goliard, producent makaronów.
Sponsorem programu jest polska sieć handlowa Lewiatan.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witajcie, kochani ludkowie, w ten jesienny dzień, troszkę pochmurny, deszczowy, ale jak to jesień. Od dzisiaj startujemy na szlak kulinarny śląskich smaków stworzony przez Śląską Organizację Turystyczną. Jest to szlak, na którym są dwadzieścia trzy restauracje z całego województwa śląskiego i my do nich będziemy zaglądać i ważyć prawdziwe smakołyki. Dzisiaj przyjechał żech do Pszczyny z tego, że listopad to miesiąc gęsi, a Pszczyna słynie z długoletnich tradycji związanych właśnie z gęsiną. Tutaj będę ważył właśnie w hotelu zamkowym, w restauracji Staro Piekarnia, vis-a-vis Pałacu Pszczyńskiego. Jeszcze no, małe zakupy i chytamy się roboty. Dzisiaj, kochani ludkowie, będziemy potrzebować pora. Mam tu tako piękno, szumno i dużo włoszczyzny z tego, że będzie dobry rosół, ale o tym nie skorzy. Dzisiaj też będę potrzebował mleko, z tego, że będzie dobro tako babucha. No i jeszcze, słuchajcie, margarina, bo bez tego ciasto drożdżowe ani rusz. No kochani ludkowie, są my w wnętrzach Starej Piekarni, a ze mną są szef kuchni, pan Artur Zaskórski.
Dzień dobry bardzo, witam serdecznie.
Witam serdecznie. E, będziemy sobie gadać na ty. Artur, e, słuchaj, są żeście na szlaku kulinarnym Śląskie Smaki, ja się z tego fest ciesza. E, i dzisiaj będziemy robić e, dania, które na tym waszym szlakowym menu się znodły, czyli zrobimy sobie rosół, ale książęcy.
Oczywiście. Tak, oczywiście.
Książęcy, no bo jak Pszczyna, miasto książęce, to musi być też książęcy rosół. Co do niego potrzebujemy?
Wołowe mięso, porcje rosołowe i oczywiście gęsinę.
No i dużo oczywiście warzyw.
Włoszczyznę.
Mamy tu por, mamy seler naciowy, mamy pietruszka, seler, zwykły, marekwia, cebula, którą trzeba przypolić, wtedy rosół jest lepszy, klarowny, smaczniejszy.
No i oczywiście zielenina, a do tego jeszcze bydōm takie kluseczki, ale ô tym powiymy troszkã niyskorzij. To co? Chytōmy sie roboty, niy?
Jasne.
Wciepnymy se nojprzōd te korpusy. Korpus z kurczaka, kości. I jakbyś, Artur, podoł sōl, troszka soli tam cyknymy. I suchejcie, niych se to teroz pomału pyko. Dōmy pora kulek.
Ja.
No, dej cołke korzyni, tak żeby to było takie wyraziste. Niych se to teroz pyko. E, jo jeszcze ciachna cebula, przypola jōm. Tak, i cebula polymy. Cebula mōmy przypolōno, ôbejrzymy, ja, piykno je. Wciepujymy. Ale gemiza wciepnymy se niyskorzij, jak białko, kere je w miynsie, sie zetnie i pozbiyrōmy tak zwane szumowiny. To, suchejcie, je zbyndne, a w, generalnie jak tego niy pozbiyrŏcie, to potym takie farfocle w tyj zupie pływajōm, niy? A my chcymy, żeby zupa była takŏ fajnŏ, książęcŏ, jak sama nazwa gŏdŏ. I teroz jakbyś podoł mi już te, ta gemiza, a właściwie możesz już, już jōm wciepywać. Myślã, że styknie, niy?
Ja.
Jŏ to jeszcze tam tak.
Może dodamy jeszcze troszeczkę pietruszki?
Ja. Dej pietruszki, chopie. I pamiyntejcie ô jednyj rzeczy. Dobry rosōł musi pykać, niy? Musi se tak pyk, pyk, pyk. Niy może wreć, żeby niy bōł kalny, niy bōł myntny. A my chcymy, żeby bōł naprŏwda smaczny i przepiykny. Buliōn mōmy przecedzōny. Pamiyntejcie, że dobry rosōł musi ze dwie godziny przinajmnij pykać. A teroz bydymy robić te kluseczki, taki lote z, z, z lotego ciasta. Artur, jak sie robi kluski takie?
Oczywiście jajko, mąka i sól.
Bardzo proste.
Roztrzepiemy, nie ma nic trudnego.
No to jedziesz, jedziesz z tym koksem. I muszę wam jeszcze po powiedzieć, że e, przeważnie kluski się normalnie e, leje tak i się fyrlo, a Artur będzie to wyciskał, żeby były takie fajne, równiutkie, perfekcyjne. Jedno jajco styknie, myślę, nie?
Myślę, że tak.
Okej.
Mąka.
To tak na oko.
Szczypta soli.
I, i trzeba fyrlać. No i oczywiście tak długo fyrlamy, aż żeby, żeby nie było żadnej grudki, nie?
Oczywiście. Myślę, że możemy przelać do worka.
No to lejesz. Widzicie, jakie to jest gęste? Woda zaczyna nam wreć. I teraz ja cię tu puszczę, żeby sobie tu wlózł.
Jasne. Troszeczkę oczywiście wodę posolimy.
Wiadomo, wiadomo. No to czyń waść powinność. Takie fajne niteczki się z tego robią, nie? Bomba, słuchajcie.
Od biedy, jakbyście chcieli w doma sobie coś takiego zrobić, to możecie prawie, prawie makaron, ale możecie normalnie nylon bojtel e, utnąć ta końcówka i jechać z tym koksem.
Prawie makaron.
Mogę zaferlać?
Jasne. Myślę, że starczy.
Długo to musi wyleć?
No myślę, że dwie trzy minutki.
Dwie, trzy minutki. A my za chwileczkę, słuchajcie, mamy jeszcze tu taką gemizę pokrytą w żulienki, czyli w takie bardzo cienkie poseczki i te poseczki przesmażymy
Na tłuszczu z gęsi.
na tłuszczu z gęsi, bo jak jest gęsina w zupie, to też musi być tłuszcz gęsi. Tak, mamy tu patelnia, słuchajcie, tłuszcz gęsi. To jest jedyny tłuszcz, yy, który tak nie do końca się zestali, nie?
Tak, oczywiście i bardzo zdrowy. Zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe.
Zbije cholesterol. O, jak fajnie skwierczy. To co? Zupa, bulion mamy gotowy, kluski mamy gotowe, nasze żulienki, słuchajcie, mogę już wyłączyć, bo się fajnie przesmażyły. Mamy tu woniący bulion, który pięknie wonia. To co, lejemy
Ja myślę, że może najpierw nałożymy żulienki i lane.
te, te żulienki, nie? A ja już teraz leję piękny bulionik z oczkami. Troszkę może świeżego korzenia, to już tak wedle, wedle uznania.
Pieprzu.
I słuchajcie, taki rosołek, na taki rosół warto przyjechać do Pszczyny, albo sobie zrobić samemu, jak oczywiście macie dobrą gąska, bo to jest podstawa.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Artur, są żeście specjalistami w śląskich smakach, czego dowodem są te trzy durszlaki zdobyte na festiwalu Śląskie Smaki, a poddaliście certyfikacji udko z gęsi i to znodło się też na szlaku śląskich smaków certyfikowanym przez Śląską Organizację Turystyczną. Powiedz mi, w jakim zestawie to udko będzie podane?
Udko podajemy z kluskami zielonymi i z buraczkami, ale najpierw musimy je zrobić, czyli y, musimy y, natrzeć, zamarynować w soli morskiej gruboziarnistej.
Zamarynować.
Do tego robimy farsz z jabłka i pory.
To co? Chytamy się roboty.
Jasne.
Chytamy się roboty i bardzo ważną rzecz, słuchajcie, te kości tu ze środka e, są wyciągnięte, my na nich robili ten, e, ten nasz fajny rosół. Cza ta kość, ta pałeczka została, nie? A ta druga kość trzeba e, udowo e, wytrybować fajnie, to jest nic trudnego, zrobić jedno nacięcie wzdłuż, e, zegnyć i już mamy. E, to co, nacieramy solą, ale czosnek by trzeba było najprzód jeszcze przesiekać, nie?
Jasne.
Ja troszeczkę je rozetnę.
I ty, ty robisz takie większe nacięcia, żeby tego farszu więcej tam wlazło.
Farszu weszło więcej, tak oczywiście.
Dobra, to ja ci dam, ja ci dam te udka, proszę bardzo, a ja już zajmę się czosnkiem, ja jest czosnkowy synek, to wiecie, ja tam rod z czosnkiem robię, a nie? Przesiekamy, a do gęsi czosnek musi być, co tu dużo gadać.
Ja myślę, że najpierw zasolimy.
Dokładnie. Sól morską bardzo dobrze e, marynuje, nie? Idzie ci to, hopie. Tak, dobra, masz to zasolone, ja? I e, czosnkiem robimy z wierchu czy od środka bardziej?
Możemy tak.
Najzwyczajniej w świecie.
Tak. Może zrobimy od razu farsz.
Dobra. Czyli farsz, e, do tego potrzebujemy, to jest złoto reneta, nie?
Tak.
E, w kosteczkach?
W kostkę.
Czyli nie czyte.
Nie, nie, nie.
A ja nacieram gąski. Takie kita, to chyba był gąsior, słuchajcie. Pora też będziemy kroć w takie kąszczki?
Pół księżyca.
Pół księżyca, dobra. Niech se to tu poleży. Pół księżyca. Jak gorzesz, tak będę robić. Na takie cztery udka to co? Dwa jabłka, jedne?
Dwa jabłka, w zależności od wielkości.
Dwa jabłka. I czym przyprawiamy ten farsz? Powiedz mi.
Ja myślę, że tylko damy majeranku troszeczkę i soli gruboziarnistej morskiej.
A troszkę, troszkę pieprzu?
Też.
O, odrobinka pieprzu domy. O, ale ostry. Ale ostro. Pora, słuchajcie, aż mi kaś tam poszło. Dobre. O, richtig ostre. Przeferlać. Sol żeś już tu dał, ja?
Ja.
No i teraz ta gąska, ja. Musimy nafilować. Proszę bardzo. Ty tu rządzisz dzisiaj, ja tu jest u was na występach gościnnych, nie? <laughs> Trochę chyba tego farszu za dużo dał. O, u ciebie to lepsze poszło, słuchaj. Ty masz wprawa. I jeszcze z wierchu troszkę te gąski posola, te kitka.
Troszeczkę majeranku tam.
Majranku domy po wierchu, ponacieramy. Wiadomo, majranek do gęsi pasuje, z tego względu, że gęś jest tłusto, a majranek pomógł w trowiniu. I teraz w warunkach domowych zostawiacie to na dwanaście godzin. My, my se zaraz podmienimy te gąski już zamarynowane, przegryzione, nie? I będziemy dusić. W naszym tyglu mamy już, słuchajcie, łyżka gęsiny, która się już rozlała i nasze kitka, które się przegryzły fajnie. No to co, wciepujemy. Uwielbiam, słuchajcie, jak tak fajnie skwierczy, to jest to.
I słuchajcie, oczywiście obsmażymy z dwóch stron na złoty kolor. Pitka mamy pięknie obsmażone, złociste. Pamiętajcie, żeby to zrobić, bo jak mięso obsmażycie, zamykają się pory i one wtedy jest soczyste, a jakby my tak nie zrobili, to wszystkie soki by wyleciały, a to nie o to chodzi. To co, podlewamy teraz wodą.
Podlewamy wodą.
Przykrywamy i słuchajcie, niech se tu gąski siedzą, niech się to wszystko teraz fajnie dusi do miękkości, a my se teraz zrobimy to znowu za czerwone wino wytrawne.
Wytrawne, tak oczywiście.
Wytrawne. I słuchajcie, do, tego, do tego wina wciepujemy śliweczki i tak długo warzymy, aż te śliwki się praktycznie rozwarzą.
Rozgotują nam.
Robimy kluski.
Ja.
Mamy już tu kartofle uwarzone. To ja będę przeciskać tymi ino laduj. Słuchaj, kartofle pamiętajcie, żeby, żeby były fajne, żółciutki, ale też muszą być sypki. Tak. I teraz do tego damy jajco. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby do wrawych kartofli dać jajco. Wartko przefyrlać, one wtedy są bardziej sprężyste. Nie wiem, czy też tak stosujesz, ale dzisiaj niech będzie po mojemu, co?
Oczywiście.
Daj te jajco i wartko fyrlamy. No i teraz najzwyczajniej w świecie, słuchajcie, trzeba będzie dać szkrobek. A potem, żeby kluski były zielone, damy dużo, dużo pietruszki.
Pietruszki zsiekanej.
Co niektórzy też dawają koperek, też fajnie, fajnie szmakuje z koperkiem, ale do gęsi to tak nie bardzo, nie?
Raczej majeranek lub tymianek.
No. Dobra, mamy podzielone i daj mi tu teraz szkrobek. I już to teraz ręcznie wyrobię. Nie ma to jak ręcznie. I sypę, ja ciepę zaraz.
Myślę, że od razu.
Zielenina. I już mamy prawie, że zielone i też fajnie, fajnie wuniają, bo pietruszka nie. Tak, to co, zaraz kulamy, nie?
A ja może zacznę.
I jadę z tym koksem. Zielone kluski mamy ukulane, richtig fajne. A ja zajrzę do... Jo, mięciutko, słuchajcie. I teraz tak. Z tym naczyniem idziecie do piekaroka, do wocie i zapiekocie, żeby była fajno.
Skórka.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Gąski w piekarniku, to co nam jeszcze zostało? Buraki.
Buraczki.
Dobra, to może czosnek ja przesiekam.
Ja myślę, że buraczki pokroję.
Ząbek styknie, styknie chyba na taką, na taką ilość tych.
Starczy.
Taką grubszą kostka, ja?
Tak około centymetra.
Mhm. Te buraczki to w ogóle ciekawe połączenie smaków, bo jest i miód, i balsamico, i e, jest i ten zymft, ale pamiętajcie, żeby to był ten e, z całą gorczycą. Charakterystyczny taki, nie?
Musztarda francuska.
Dokładnie. I to co, może już by da wiele tej, tej, tej musztardy.
Ja myślę, że łyżkę.
Łyżka. Stołowa łyżka, okej. Miodu.
Miodu też łyżka.
Balsamico.
Też damy łyżeczkę.
I co? I czosnek, nie?
Czosnek.
Pieprz.
Pieprz.
I sól też gruboziarnisto?
Możemy dać troszeczkę, ale delikatnie.
Okej. No i co? Styknie to wyferlać, ja?
Musi całe być pokryte miodem.
Całe pokryte miodem, żeby to dostało takiego fajnego, tak zwanej glazury.
Miodem, tak. Glazury.
Wonią przecudownie. Mmm. Miodzio.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Ludzie. To wygląda, a woń, kiero tu jest, no to tego się nie do, nie do, słuchajcie, e, opisać. To co, nakładamy, nie? Kluski za chwileczkę będą. Proszę bardzo, jest sosik. Mm. I kluseczki z boku, ja?
Tak, oczywiście. I oczywiście, jak w każdej restauracji, coś zielonego na dekorację.
Coś zielonego. I słuchajcie, do takich chwil warto żyć i warto ważyć, bo tako gąska to jest poezja, co tu dużo gadać, zrobić se w doma, albo wziąć przewodnik i przyjechać choćby tu do Pszczyny, żeby posmakować śląsko z szlakowych smakołyków.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, były dzisiaj konkretem, była zupa, była dobrogąska, ale musi też być maszket. I ja dzisiaj zrobię taką babucha drożdżowo, jako że wartko się ją robi, jest dobro. No to co, chytamy się roboty. Pierwsze co, to oczywiście potrzebujemy drożdży. pięć deka drożdży pokrusza. Wleja tu tak szklonka mleka.
To tak na oko leja, wiecie. Na oko starka umrzyła, ale... I łyżka cukru, która jest oczywiście pożywką do naszych drożdży, nie? Żeby to nie było takie rzadkie, dam tu troszeczkę mąki. Tak, drożdże niech mi teraz rosną. Dobrze by było ich przykryć ściereczką, ale one tak prędko będą rosły, słuchajcie, że je do tego będę ciepać ta reszta tych składników. Margarina mam rozkważoną, drożdże pięknie rosną, a ja sobie teraz pokreja na drobno kosteczka te moi kosteczka, czy tam poseczki. Żaden z tego strzelać nie będzie. Te morelki. Tak, nie musi to być fest drobno. I tak, słuchajcie, drożdże mi już teraz pięknie zaczły rosnąć. I do moich drożdży dam te dwa jajca. Niekoniecznie muszą być fest, fest rozfyrlane. Styknie, że ich tak eno rozpaćką. Mąki pół kilo. Cukier waniliowy. Cukier zwykły. Łyżka, że już dał, beztłuszczową jeszcze dwie. Jajco. No i wyrobimy. I za chwileczkę wleję tam ta margarina. Tak, i teraz słuchajcie, cynamon. Łyżeczka spokojnie. Mmm, jak pięknie wonią. To jest to. Tak. Tak. Ale żeby to wtłoczyć, myślę, że już teraz da się posiłkować ręką. Tak. A jakby w razie mi się to fest kleiło, to sobie jeszcze damy troszkę mąki. Tak, i do tego słuchajcie teraz te morele. Tak, rodzynki. Jadymy dzisiaj na bogato, a co? I troszkę tu jeszcze do mąki, żeby mi się to nie kleiło do ręki. Ale pięknie wonią, słuchajcie, cynamon, te bakalie. Mm. Ciasto mi, słuchajcie, odchodzi od ręki, co jest oznaką tego, że praktycznie jest gotowe. Ukulane. Teraz jedno zrobię tak. Pokulą to tak, żeby to fajnie wsadzić do naszej formy. Tak.
Do tej keksówki i zaś zostawiamy to na dwadzieścia minut do pół godziny. Przykrywamy ściereczką, żeby pięknie porosło i potem do piekarŏka sto osiemdziesiąt do dwustu stopni maksymalnie. Myślę, że czterdzieści minut, a mono ani nie, będzie super babucha.
Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, babucha no wyrosła i to u, ciepłe. I to jeszcze jak. Teraz ją muszę pokroć. Ona jeszcze jest wrawo. Podziwajcie się, jak pięknie wygląda. Mm, słuchajcie, poezja, coś takiego kroć.
A teraz chciałem Ciebie poczęstować naszym deserem, który jest właśnie na szlaku kulinarnym, kopą pszczyńską.
O! Koniecznie muszę, muszę spróbować. To ty się poczęstuj moją babuchą drożdżową.
Jasne.
Jak to wygląda, słuchajcie, kopa pszczyńsko to jest to, co każdy, jak już w Pszczynie jest, musi próbować. Mm.
Super pachnie.
Dobrze nasączone, że tak powiem. Kochani ludkowie, przyjeżdżajcie na takie dobroci tu do Pszczyny, a jakbyście se zrobili w doma, czy gąska, czy insze rzeczy, cyknijcie fotka, poślijcie na Facebooka, a jak chcecie se pospominać, to wleźcie na w w w kropka raczka gotuje kropka t v p kropka p l, a my się zaś widzimy na szlaku już za tydzień. Pyrsk. Jo, jem dalej. Mm.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Sponsorem programu jest polska sieć handlowa Lewiatan.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Sponsorem programu jest Goliard, producent makaronów.
Sponsorem programu jest firma Kredyty Chwilówki, oferująca nowość, możliwość zarabiania z systemem Partner.